Cześć, witajcie ponownie w grze The Division. W ostatnim odcinku pokazywałem wam podstawy Dark Zone, przy czym w tym Dark Zone e, tam mogłem kilka rzeczy troszkę źle powiedzieć, bo to było to, co mi się wydawało, a e, to jeszcze zweryfikuję wam w jakimś tam przyszłym odcinku, jak będę wiedział, bo tam troszeczkę jest bugów jeszcze w tej strefie e, i tam się coś tam dziwnego podziało. Zresztą to było widać na tamtym odcinku. A dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek, będziemy robić misje e, główne. Chciałem wam powiedzieć, że dostałem bardzo fajną paczkę od Ubisoftu. Jak widzicie, mam już koszulkę Division dwa. Dostałem też tam kilka innych było fajnych rzeczy w paczce. Możecie zobaczyć na Facebooku i albo na Instagramie są zdjęcia wstawione, możecie sobie obejrzeć. W międzyczasie robiłem takie misje poboczne, zbierałem, mam dwunasty level, zbierałem te takie punkty na perki, na skille do wydania. Robiłem takie misje poboczne typu to, co tutaj jest takie naj, najłatwiejsze, czyli na przykład zdobywanie tych control pointsów, to jest tylko takie, taka strzelanina.
South anytime soon?
Dzisiaj zrobimy sobie misję główną, tą może uda się zrobić też drugą.
True Sons took over an old J T F depot at the Air and Space Museum. They've turned it into some kind of factory for improvised munitions.
Ogólnie w grze, gra mi się tak podoba, niesamowicie, jest moim zdaniem,
We need to put it out of commission. One of the perimeter guards turned on the True Sons, so you'll have some help getting in. They'll let you through the gate.
moim zdaniem jest dużo lepsza niż jedynka.
Boys headed down south anytime soon?
Zrobimy sobie tu szybko matchmaking.
Next run is pretty well filled up. How much cargo are you talking about?
Nie, czekajcie, coś ja źle klikam.
Four containers of shells, six rounds each, about sixty pounds a container.
Okej. Jest trochę inna klawiszologia niż w jedynce.
You have received an invite to another agent's group.
Jest tyle rzeczy do zrobienia w tej grze, tak mi się to wszystko podoba. Dużo więcej niż w jedynce. Jest naprawdę zapełniony content tutaj. Jeżeli ktoś chce pograć, to się bez kitu nie będzie, nie będzie nudził. Ja zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Tutaj mamy dzisiaj Muzeum Lotnictwa i powietrznego i kosmicznego, może tak powiem. Także zapraszam Was do oglądania. Musimy poczekać jeszcze chyba na jakiegoś jednego agenta i zaczynamy.
Took you long enough. Here's the deal. I let you in, you let me go, okay?
Okej.
There's ordnance in there that crosses the line. I don't want any part of this shit. Guns are one thing, but this...
The ramp to the parking garage looks like
Nie musimy
This needs to be shut down.
your best way in.
czekać na żadnego gościa. Jak on przyjdzie, to przyjdzie. On tam gdzieś nie żyje w ogóle. Powiem wam, że polatałem też trochę w Dark Zone ostatnio. No to tam właśnie trochę było i, i inaczej niż w poprzednim odcinku. On był taki zbagowany lekko. Tam miałem jakąś bardzo dziwną opcję. Udało mi się wynieść pewne rzeczy, ale też zostałem raz zabity, dwóch gości. Ale kurczę, prawie wygrałem, nie, z gościem. Ale drugi mi wszedł na plecy, jego ziomek, i ja się tego nie spodziewałem. A gdybym wiedział, to bym dwóch zabił, kurczę. Ale niestety się nie udało mi. Zginąłem, straciłem przedmioty. Ale dobrze było poczuć tą, tą strefę.
Tak na prawdziwo. Ale tak, tak mi się wszystko fajnie tutaj podoba i, i dziwię się, jeżeli, jeżeli się, się, się gra nie podoba, czy widzom, no bo bardzo mało wyświetleń jest. Niestety YouTube strasznie mi ogranicza zasięgi od kilku miesięcy. Na naprawdę dobrych grach mam tak mało wyświetleń, ale mimo wszystko chcę tą grę nagrywać, będę ją nagrywał, bo uważam, że, że warto. Tam jakiś gościu leży. Chyba mogłem go... Yy, chyba mogłem go podnieść też tym moim dronem, helikopterem chciałem powiedzieć. U, tutaj jakiś Paweł Jumper był. Dobra, chyba mamy wszystkich. Możemy przejść do dalszego punktu. A, dobra, to schodzimy do podziemiach. W podziemiach są trudniejsi przeciwnicy, ale jest fajne, fajne, fajne są te podziemia, podoba mi się.
True Sons munitions detected.
Są też lepsze loty w podziemiach. Można też przychodzić nie, nie tylko na misję, ale tak o sobie na, na luzik, że tak powiem. Puszczamy miny. Ładne połączenie z innymi. Tutaj mamy opancerzonego. Spróbuję wziąć snajperkę, bo mam taką jakąś nową broń. Ona może nie jest najlepsza na takiego bossa. Bossa to najlepiej właśnie na... Taki, takich o, to lepiej... Kurczę, no nie, nie mam jak. Na, na plecy im wejść, w plecy im strzelać. Dlatego dobrze, jak jeden odlurowuje, a inny strzela. Tak jak no tamci powinni, oni go nie widzą niestety. Ale oni powinni w niego bić. On tam się w ogóle schował. Dobra, może zaraz na kogoś usiądzie, a ja będę mógł... A, tu działko wystawił. A kurde, on nie ma takiego słabego punktu.
We need to figure out what they're doing here.
Dobra, mamy.
See if you can find any intel on their operation.
Działko powinno się zniszczyć samo po zabiciu wszystkich przeciwników. No i słuchajcie, zbieram te luty. <laughs> Mówiłem, że nie warto zbierać, a ja i tak zbieram.
Seems like these guys are salvaging and repurposing anything they can from this place.
Jestem uzależniony od tego.
They're crafty bastards, I'll give them that.
Ale jednak zauważyłem, że trzeba zbierać. Tu jest troszkę inaczej. Jednak przydaje się to, ale nie trzeba tak szukać jakoś specjalnie. Na pewno trzeba szukać takich surowców. O, to jest ważne, żeby zbierać, bo musimy ulepszać naszą, naszą bazę.
Tag anything useful and I'll send in a recovery team later.
And blow the shit out of anything too dangerous.
Czekajcie, bo tam było jeszcze takie jedno przejście. Musimy ulepszyć nasze bazy, za to dostajemy takie dodatkowe nagrody. Także to zbierajcie, te różne skrzyneczki, które są takie pierdółki.
Military grade explosive residue detected.
Później to się przyda na endgame już. Oj, tutaj jestem trochę kiepskie miejsce mam.
Tu jest tank. Dużo bardzo przeciwników. Misje, misje powoli zaczynają się robić takie dosyć trudne. Aha, dobra, bo my musimy to uruchomić. To ja spróbuję. Czy ja to mogę? Co my mamy zrobić? Disable. A, tak, dobra, trzeba postrzelać. Dobra, jeszcze jeden. Okej.
True Sons reinforcements incoming.
Keep moving.
Tego grubasa musimy właśnie na plecy.
Need to clear the next hall.
Jego to na stówkę. O, tam jest taka torba, nie? Te czerwone torby u wszystkich to trzeba je właśnie rozwalać. U, u. Kurde.
Vital signs critical.
O, ja leżę. Zaraz. Tu ktoś ładnie na plecy wjechał. O, tutaj ta skrzyneczka. On nie chce z piąchy, z piąchy na hita mnie będzie. O, teraz tam ładnie mu wjadą. O, cyk.
When you're done fucking things up there.
Musi być współpraca.
Keep moving.
Jeden odciąga, na siebie bierze jakby ten ostrzał z niego, a, a drugi strzela na plecak.
Still got some halls to clear.
I to jest wystarczające. Dobra, amunicja mi niepotrzebna. Coś tu nie można otworzyć.
Hostile radio intercepted.
I okej. O, fajnie. Planetarium.
So cut through the planetarium.
W Warszawie jest takie.
We gotta secure that ordnance.
Jeżeli ktoś je, bywa w Warszawie albo mieszka, to polecam się przejść. W Centrum Nauki Kopernik jest coś takiego. Chyba tutaj. No tu jedyne drzwi otwarte. Defeat the True Sons. Dobra, musimy poczekać, aż przeciwnik przyjdzie. Ale też właśnie, jeżeli będziecie grać, to musicie sobie tu klub obejrzeć, otworzyć i tu macie wyzwania tygodniowe klubu. O, nowe są. Dodajcie to sobie, później musicie odebrać nagrody. Dodawajcie to wszystko. Zaraz to musimy przeciwników się pozbyć. Dobra, nikt nie idzie. Te nagrody są tutaj. Charakter. Czekajcie, gdzie to było? Progression. O, i tutaj. Później jak już uda wam się zebrać, to musicie tu kliknąć i tam będzie odbierz, żeby się dodały. No trochę tak głupio zrobione, moim zdaniem powinny się z automatu zbierać. Niestety się nie zbierają. No tu jeszcze, jeszcze trzeba czekać na nich.
Kill him and take their gear.
Stąd chyba wyjdą. Tylko coś długo idą. No tam ktoś jest normalnie chyba. A, lol, na górze są. <laughs> Jak tam granat rzucić? Nie mogę.
Don't let them out!
Czekaj, gościu, już ci pomagam. O nie! Coś tu jedzie, ale to nasze.
I'm gonna be bastard has a track.
Dobra, nic się nie dzieje. Tam niestety nie można. Cyk.
Hey, that's one of ours gone.
Rzucimy granat. Dobra. Nie wiem, takie to... Jakoś tak mała, mała przestrzeń, a dużo do zrobienia. Reach the second hall. Dobra, i tutaj gdzieś trzeba będzie wejść. Idziemy. O, i tak właśnie są te skrzyneczki pochowane. No, jakaś fajna broń. Ale to jest chyba też snajperka. Snajperki są dosyć słabe w Division. Się nie przydają. Gra jest bardzo dynamiczna i strzelanie ze snajperki to takie... Szczególnie z takiej, jeszcze z karabinu, z karabinku to jest ok, ale z takiej typowej snajpy tutaj jest nieprzydatne w zasadzie. Chyba że takie jakieś dodatkowe mody gdzieś są do zdobycia do nich, bo zobaczcie, na przykład wycelowanie jest, długo, dużo czasu zajmuje. Ja dopiero przyciskam, ja już z tego stresu nie trafiam później. Kurczę, no akurat mi go tam zdjęli. No, duży damage bardzo wchodzi, ale tak jeżeli przeliczymy to na damage per second, czyli na, na depsa, to to jest mały depsik. Nie warto się w to bawić w ogóle. Aczkolwiek no, przydaje się. Ja bardzo lubię tutaj e, pistolety właśnie maszynowe, typu jakaś M P pięć, takie rzeczy. No ale przydaje się też karabin Assault Rifle. Tylko czasami jest ciężko zdobyć.
Akurat na ten poziom, który mamy. O, tam jest ciężki przeciwnik. Rzuciłem ten granat? Nie. No, rzuciłem. Na Marsie jesteśmy teraz. Fajnie, fajnie to zrobili, bo te misje główne właśnie polegają głównie na tym, że jesteśmy w muzeum. Już spoko pomyślane i, i chyba wszystkie misje to jest takie muzeum, jak na razie zauważyłem. To bo następna misja na poziom dwunasty jest też w muzeum. Dobrze. Tamtego zabili, zabili. A my tu mamy jakieś zielone. Dobra. Co oni nie idą? Nie wiedzą gdzie może. No i widzicie, z tego już się tak gorzej strzela. Tym bardziej, że na przykład na pistolet maszynowy nie można celownika X cztery założyć. Tylko red docik. Podniesiecie go tam? Weźcie go podnieście. Podoba mi się to, że tutaj przeciwnicy się mogą położyć w tej części.
Mechanical components detected.
Ale chyba gracz nie może, bo muszę zobaczyć ustawienia.
Agent, have Isaac scan the parts.
No podniesiecie go czy nie? No co jest? Jesus. Gość przy tobie stoi, nie możesz go podnieść. To mnie tak denerwuje. Większość ludzi, którzy w to grają, na pewno grali we wcześniejsze części. Dlaczego nie podnoszą się wzajemnie, to, to nie wiem. Podnoście ludzi, jak gdzieś leżą obok was. Jakiś Polak gra ze mną. O, to musimy zrobić. Zeskanować yy, części pocisku rakietowego. Dwa. Gdzieś trzeci jeszcze jest.
I'm sending a recovery team. Link up with them and you'll be done there.
No, no nie wierzę, że to tyle będzie.
Components identified.
O.
Suggested use, missile construction.
Parts collection. If they can rig it with a warhead and some means of propulsion, they wouldn't even need a guidance system to wipe out forty-seven.
Fajnie, jak każdy ma te miny naprowadzające, to wtedy bardzo duży łączny damage wchodzi.
Kinda goes without saying, but see any missiles lying around, make sure they can never, ever be used.
I, i szybko padają, ta pierwsza fala.
Okej, dobrze, tu mamy wszystko. I skrzyneczka. Nie ma.
Database match indicates designation L M R ninety.
That would be the missile, then. Please neutralize that fucking thing by any means necessary.
Tutaj to jest chyba restock już, tak.
Damn it. The salvage crew just ran into those reinforcements.
Ja tam amunicji nie tracę za dużo.
They need backup.
Do snajperek się szybko kończy, tam dużo mniej jest tej amunicji. Dobra, oni uciekają. No, sie-, siebie trochę tutaj trafiłem. Nieudolnie. Ale brakuje mi tutaj strzelania z pierwszej osoby, no, w tym, w tej dywizji czasami. Ale to jest już taka gra. T P S. No, tam mamy bossa. Gdzieś tam ma żółte T T. Chodź do mnie, gościu, chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Dawaj, dawaj. O nie, boss do mnie przyszedł. Bo to jak od razu mnie uspokoił, żebym do niego nie strzelał. O kurde. No, dużo tutaj posiłków. Muszę szybko się uleczyć. Dobrze by tego bossa było zabić. Ale nie mam akurat dostępu do tych jego... O, tam już zabili go. Yy, czułych punktów. Git, to wszystko.
True Sons Munitions Factory is out of action and they lost a big stockpile of ordnance. Throw in the fact that the settlements can scavenge those workbenches and tools, and I'd say it's been a pretty good day.
Coś jeszcze tu, jakiś był niebieski locik, gdzie on jest?
Hey, I just got a message from Odessa. She wanted to meet with you in person and thank you for what you've done.
No ale jak widzicie, ogólnie misji... O, tu jest. Bym, bym pominął. Ogólnie misji jest... <laughs> Okej, co to za poza jest? Ogólnie misji jest bardzo mało tutaj głównych, bo ja już... Ile miałem? dwadzieścia siedem procent chyba przed chwilą. Mam trzydzieści trzy procent. Ale tak jak mówiłem, to nie jest główny content, na którym twórcy się chcieli skupić. Tam nie ma przejścia, żeby tam czasami mogą być takie poukrywane rzeczy. Ale nie ma.
Spoko, fajne te misje z muzeum, mi się to podoba. Nie wiem, ja jakoś tak lubię gry Ubisoftowe, lubię te strzelanie. Nie wiem, czy wam się podoba, możecie dać, dawać znać zawsze w komentarzach, co sądzicie. Komentarze są zawsze mile, mile widziane.
An agent is no longer in your group.
Idziemy jeszcze tutaj doczyścić. E, wyczyścimy sobie tą miejscówkę. To będzie nam do odcinka paso- pasowała. Bo już tej kolejnej misji nie będę robił, bo ona może być, się okazać po prostu za długa. E, nie wiem, czy one mniej więcej mają tyle samo czasu, czy, czy, czy to różnie bywa. Ale tą miejscówkę tutaj warto jest wyczyścić, bo tutaj są e, takie właśnie surowce, tutaj akurat jedzenie, do tego, żeby zaopatrzać nasze pobliskie y, przejęte punkty kontrolne. Jak my przejmujemy te punkty, to ja przynajmniej tak zrozumiałem, jeszcze tak do końca nie jestem pewny, ale jeżeli mamy przejęty punkt, to w danej dzielnicy, jeżeli wszystkie przejmiemy punkty, nie będą respić się o, o te pachoły wszystkie. Powinno być czysto. Dobra, wyczyszczone. I tutaj te żarcie jest do przyjęcia. To później się te, te punkty kontrolne w to zaopatrzę, za to też później jest exp i jakieś chyba jeszcze bonusy nawet później dodają. No i słuchajcie, zakończymy sobie w tym momencie ten odcinek. W następnym idziemy do kolejnej misji głównej. Tam będzie już, sprawdzam.
Site looks like it's in good condition. I'm not seeing a lot of activity out front.
To jest tutaj misja na Space Administration Headquarter H Q.
Seems pretty quiet.
Więc to sobie zrobimy, a jak starczy czasu, to jeszcze Control Point albo poboczniaka.
Site looks like goddamn piece of Site looks like it's in good condition.
Także dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was na Facebooka, Instagram. Zobaczcie, co tam jeszcze dostałem w, paczusz-, w paczuszce.
Site
Dzięki, do zobaczenia i cześć.
quiet.
Agent, we